Bieszczadzki Park Narodowy. Jeden z dwudziestu trzech polskich parków narodowych położonych w Bieszczadach Zachodnich. Utworzony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, natomiast w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim stał się częścią Międzynarodowego Rezerwatu Biosfery Karpaty Wschodnie. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jedenaście procent powierzchni parku wpisane jest na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Jest trzecim co do wielkości parkiem narodowym na terenie Polski. Bieszczadzki Park Narodowy zajmuje południowo-wschodnią część województwa podkarpackiego. Na jego obszarze leży także najbardziej na południe wysunięty punkt Polski, położony przy granicy z Ukrainą. Gatunkiem herbowym Bieszczadzkiego Parku Narodowego jest ryś. Powierzchnia Bieszczadzkiego Parku Narodowego obecnie wynosi dwieście dziewięćdziesiąt dwa tysiące kilometrów kwadratowych. Jego otulinę stanowią Ciśniańsko-Wetliński Park Krajobrazowy i Park Krajobrazowy Doliny Sanu. Jezioro Solińskie. Zbiornik retencyjny położony w województwie podkarpackim w pobliżu miejscowości Solina. Budowę zapory rozpoczęto w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Główne prace ziemne i roboty fundamentowe zakończono w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku. W międzyczasie trwała budowa budynku elektrowni i montaż urządzeń hydroenergetycznych. Zbiornik ma powierzchnię dwudziestu dwóch tysięcy kilometrów kwadratowych i największą w Polsce pojemność czterysta siedemdziesiąt dwa miliony metrów sześciennych. Maksymalna głębokość zbiornika wynosi sześćdziesiąt metrów. Poniżej zapory znajduje się elektrownia o mocy dwustu megawatów.